Radosny dzień, ale też jest to przeddzień okrągłej rocznicy w życiu pana profesora. Nie będę może mocno to ujawniał, ale jutro pan profesor. Dla rektora to wielka radość i zaszczyt, gdy może honorować najwybitniejszych pracowników, profesorów uniwersytetu. Medal Homini Vere Academico jest właśnie takim medalem ustanowionym, by przyznawać go najwybitniejszym profesorom, pracownikom prawdziwie akademickim. Profesor Szwarc przez wiele lat pracy dla uniwersytetu te lata poświęcił uniwersytetowi.
Pan profesor Szwarc przywrócił wydziałowi godność i wielkość. On zbudował ten wydział na nowo po takim okresie dezintegracji, rozdrobnienia. Myśmy się wreszcie poczuli jako prawnicy naukowcami na tym wydziale, ważnymi i bardzo potrzebnymi. Uważam, że to było drugie narodzenie się naszego wydziału i uważam Andrzeja za wielkiego dziekana. Życzę mu, żeby go te siły nie opuszczały, żeby go zapał nie opuszczał i żeby tak bardzo był związany z uniwersytetem i z nami, jak przez te wszystkie lata, odkąd go tylko miałem okazję poznać.
Jestem szczęśliwy z tytułu udziału w tej uroczystości wielu tych osób, które zawsze darzyły mnie, a swoją obecnością potwierdzają, że nadal darzą mnie przyjaźnią, sympatią i życzliwością. I powiedziałbym, że ta okoliczność jest bodaj źródłem największej dzisiaj, w tej chwili, mojej satysfakcji i dumy. Dumy z tego tytułu, że mam tylu, tylu przyjaciół. Jest dla mnie wielkim, wielkim zaszczytem. Moja satysfakcja z tego tytułu.
Chciałem panu profesorowi po pierwsze podziękować, po drugie złożyć wyrazy uznania i po trzecie życzenia. Podziękować za to wszystko, co pan profesor Szwarc uczynił dla dobra wydziału, dobra uczelni, dla społeczeństwa. Podziękować za wychowywanie kadr. Myślę tutaj o studentach, ale myślę też i o pracownikach naukowych, z których niektórzy osiągnęli już nawet tytuły naukowe. Podziękować za ten cały wysiłek organizacyjny, który pan profesor włożył w rozwój wydziału i za współpracę międzynarodową. Wyrazić wyrazy uznania za te wszystkie osiągnięcia, który jest autorem, za te wszystkie sukcesy.